Czasami zapominamy o tym, że emocje dzieci i to, co mają do powiedzenia, jest równie ważne jak to, co czują dorośli. Zdolność rozpoznawania i nazywania własnych emocji jest podstawą niezbędnych umiejętności społecznych, takich jak poczucie własnej wartości, zaufanie do siebie i zdolność nawiązywania relacji z innymi ludźmi.
A dobrze się czuję, jak mogę z kimś pogadać i zawsze mnie wysłucha.
A radość czuję wtedy, kiedy wiem, że mogę się z kimś podzielić swoimi emocjami i tą złością, która nieraz we mnie jest.
Ufasz tej osobie, że jak ją kochasz, to ufasz jej, jesteś w stanie właśnie dla niej dużo zrobić. No i jesteś w stanie jej powierzyć na przykład swoje życie.
Nie wiem, dobrze się czujemy. No a tak jak mówiłam wcześniej, po wygraniu czegoś, dla mnie po skończeniu zadań domowych.
Jak dostaniemy, będziemy złoty ten czerwony pasek na świadectwie, jak ktoś nam pogratuluje, jak dostaniemy na urodziny coś fajnego, jak ktoś mi składa życzenia, czy jestem szczęśliwa, jak jest na przykład Wigilia, jest taka fajna atmosfera, że nikt z nikim się nie kłóci.
Radość daje mi mój pies, którego naprawdę kocham, i moi rodzice, przyjaciele, kuzyni, kuzynki, z którymi mogę zawsze pogadać i zawsze mnie wesprą.
Niektórzy mogą być smutni bardzo, jak przegrają w czymś, to na przykład jakimś albo konkurs, na przykład zajmą miejsce, nie pierwsze. Niektórzy na przykład z takich prostych rzeczy mogą być smutni, na przykład nie wiem, upuszczą coś albo nie wiem, nie uda im się trafić do bramki na przykład, coś takiego. No, można też się smucić z takich bardzo trudnych rzeczy, jak na przykład śmierć kogoś w rodzinie, to jest wiadomo. Ale tak naprawdę to smutek to zależy od osoby, ze wszystkiego można smucić z jakichś mniejszych, większych potknięć w życiu.
Źle się czuję, jak właśnie, nie wiem, stracę ważną osobę bliską. Źle się poczuję, jak dostanę wielki hejt, nie wiem, w internecie albo ogólnie w szkole.
Źle się czuję, jak ktoś mnie wyzywa od głupich.
Tak, myślę, że tak. Na przykład z mamą często się przytula i to taką więź ma się.
Tak, jak przybliżasz się do jakiejś po prostu ważnej osoby i ją przytulisz, to zawsze twoje serce z drugim sercem, którym się przytulasz, to po prostu tworzy taką pozytywne nastawienie i takie ciepło, które jest fajne.
Czasami przytulanie, jak ktoś jest zły na brata, to czasami nie chcę, żeby mnie przytulał, ale jak jestem smutna, to pomaga. Ale czasami mówię o smutnych rzeczach moim koleżankom. One mnie rozumieją i to mi też pomaga. I Zosia bardzo często pomaga, jak się kłócę z tą drugą Zosią, a Zosia czasami nas rozrywa, jak ja się kłócę z tą trzecią Zosią. Tak.
A dla mnie ważne jest to, żeby z kimś pogadać, żeby nie opuszczał mnie. No i tyle.
To my, dorośli, jesteśmy przewodnikami, którzy mają wskazywać dzieciom, jak można spotkać się ze swoimi emocjami. Rozmawiajmy, słuchajmy, wyjaśniajmy. To my decydujemy, jak reagujemy.
Rozmawiajmy, słuchajmy, wyjaśniajmy, bo to my decydujemy, jak reagujemy.